Już nagrywamy.
To się przetnie?
Cicho.
Nie.
Nie wiem.
Tak, wtapia. Ale po co była linijka?
Po nic. Dobra, dostaw.
Żeby potem włożyć w miejsce tego.
Dobra, nie ruszaj się.
10-20 minut mamy trzymać.
No to poczekamy.
Ja to będę 20 minut nagrywać?
Dawaj, ja sobie trafię.
Ale będziemy to potem.
1, 2, 3, 4.
Dostaw, dostaw, Natala.
Co się robi? Się przecina.
Nie róbcie nic.
I patrzcie się, co się robi, bo zobaczymy, co się robi.
Przecina się!
No.
Przecina się czy nie?
Tak.
Tak, bo ja widzę.
To przecina się.
Ja
Co ty na to?
Lód topnieje, a
Teraz?
Nie tak.
drut przecina idzie coraz niżej.
Około 10 do 20 minut trzeba, co się dzieje z drucikiem.
A to zróbcie za te drugie doświadczenie. Właśnie.
O, muszę nagrywać.
A drugiej
Co, wytańczymy?
A później jest eksperymenty.
wprawia w zimnej wodzie.
Ale jeszcze są eksperymenty na tym.
Poczekaj pomalutku. No i co?
No i się wtapia jak...
Tak.
No.
Teresa, daj pani zobaczyć.
On się wrzyna tam w środek tego lodu.
No to wy przede wszystkim macie obserwować.
No wrzyna się, wrzyna. No ale to jest mokre.
No wrzyna się i to jeszcze ja.
No i co tam teraz z tym naszym lodem?
Pani Kasiu, lód wszedł, wciął się pod i zaraz potem lód zamarzł.
No i no fajnie.
Aha, czyli do tego sprawdźcie, czy tam zamarzł, proszę sprawdzić, co jest?
Zamarzł.
Zamarzł.
Zamarzł, nie ma nic.
A spróbujmy, poczekajcie, spróbujmy
Nie da się wyciągnąć.
Gładka powierzchnia.
potrzymać i sprawdźmy, podniesie do góry, sprawdźcie, czy rzeczywiście jest zamarznięty, czy się da wyciągnąć.
Rozwalić lód.
Wow.
Zamarznięty pani Kasiu nie da rady.
Nie da rady. Ani w prawo, ani w lewo.
Ani
A, leje się.
Aha, czyli całkiem się zagłębił nam do lodu, tak?
Tak. Tak, tak.
O, na pewno, bo widać to rzeczy.
Daj napisz.
No to zaraz poczekajcie, podniesiemy te, uwaga, zrobimy tak kostkę, podniesiemy to do góry.
I tak rzucimy, nie?
O i teraz będziemy widzieć, co się z tym lodem. Proszę pokazać ten lód.
Podnieś do góry.
No rzeczywiście zagłębiony jest, tak?
Widzi pani? Bardzo.
Tak, i to jeszcze ja.
Zagłębiony i nie da się, bo to jest zamarznięte, tak?
Tak.
Tak.
Tutaj trzyma wszystko, no macie rację. Macie rację. No i ciekawe, czemu on zamarzł za tym.
No bo lód jest ciepła i lód wtedy się topnieje, a wtedy drut idzie na
Bo się nie... To znaczy, jak naciska, to się topi, ale jak przestaje naciskać, no to już jest, zmienia się warunek, że już nie ma
Drut jest zimny.
I
nacisku, ciśnie się zmniejsza ciśnienie i zaczyna zamarzać potem z powrotem, prawda?
tak, tak. Tak.
Dobra.